Cześć, cześć, cześć. Sprawdzimy sobie, czy możemy w trakcie używania tej aplikacji pozmieniać sobie to i owo. Na przykład, czy możemy zlikwidować tą ramkę. Normalnie to powinno być to Remove Windows Frame. O, tak. Mimo tego powinniśmy być w stanie przestawiać to, jeżeli przyciśniemy lewy Alt i myszką, lewą chyba myszkę. Zobaczymy teraz, czy da się w locie też zmniejszać. To, o, wygląda na to, że się dało. A na duże U też się dało. Dobrze wiedzieć, że to działa. I nie wiem, czy słyszycie, że jakoś nawet ten napęd DVD specjalnie nie muci. Prawdopodobnie zacznie, <laughs> jeżeli jakiś nowy program bym chciał otworzyć, to na pewno zacznie tam sczytywać, musi z czegoś czytać. No, jedna z największych zalet tego systemu to jest to właśnie, że może sczytywać z ROMu, bo to w tej chwili jest read-only memory, ten dysk, i no po prostu nikt tam już w zasadzie nie jest w stanie nic wkręcić do tego systemu. Mogą inne rzeczy wykorzystywać i to czasami robią, ale zabezpieczamy się jak możemy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć.